Dzień dobry, witam po raz kolejny w dwudziestym tygodniu programu Stoic Way. Tym razem spotykamy się przy okazji zadania. Jest to nasze już piętnaste praktyczne stoickie zadanie. Dzisiaj ma ono postać dwóch zaawansowanych ćwiczeń stoickich. Po pierwsze są to procedury wartości, po drugie dyscyplina miłości, tak one się nazywają. Zacznijmy od krótkiego wprowadzenia, w którym powiem trochę ogólnie o obecności wartości, czyli mówiąc precyzyjniej o sposobie uobecniania się wartości w naszym życiu, po czym przejdę już do omówienia konkretnych strategii, konkretnych ćwiczeń stoickich przygotowanych na dzisiaj. A więc zaczynając od definicji wartości, trzeba powiedzieć, przypomnieć, że wartości od samego początku refleksji filozoficznej nastręczają nam, filozofom, wielu bardzo poważnych problemów teoretycznych i praktycznych. Jednym z nich, zaliczanym do obszaru tak zwanej aksjologii formalnej, jest problem definicji wartości. Co jest, a co nie jest wartością? To jest pytanie, które sobie filozofowie od zawsze stawiają. Widzieliśmy tutaj już w kolejnych wykładach niniejszego modułu, że antyczni stoicy definiowali wartości jako rzeczy godne wyboru, jako pewne pomoce dobrego życia i odróżniali je od dóbr. W poprzednim wykładzie poświęconym zagadnieniu sensu definiowaliśmy tutaj wartości jako pewne mniej lub bardziej wymienne cele na drodze realizacji naszego optimum. Wydaje się, że są to dwie główne tendencje mówienia o wartościach w stoicyzmie. Współczesny polski filozof Henryk Elzenberg, inspirując się częściowo stoicyzmem, definiuje wartości jako powinne stany rzeczy. Ma przez to na myśli takie stany rzeczy, które powinny być. Patrzymy na świat i widzimy, przeczuwamy, że powinno być tak, a tak. Następnie te powinne stany rzeczy stawiamy jako cele naszego dążenia. Nie wiemy, skąd bierze się ta intuicja, ona po prostu jest. Ważnym komponentem tych ujęć, tak jak i wielu innych, jest czynnik praktyczny, czy powiedziałbym deontyczny, od greckiego słowa deontos, czyli obowiązek. Łatwo tracimy z oczu ten czynnik praktyczny w ferworze teoretycznych dywagacji, tymczasem można powiedzieć, że wartości niejako wzywają nas do działania. Wartości to nie abstrakcyjne ideały czy fantazje, to przede wszystkim wezwania do podjęcia pewnych czynów, do dokonywania konkretnych życiowych wyborów. Dlatego możemy powiedzieć, że wartości się Nie tyle odkrywa, nie tyle się o nich myśli, co się je robi. Wartości to działania, za sprawą których coś się w naszym życiu uobecnia. Żyjemy nie tyle w obliczu wartości, co raczej, by nawiązać do tytułu dzieła innego polskiego filozofa, Józefa Tischnera, żyjemy podług wartości. Człowiek to po prostu suma wartości, które codziennie realizuje w swoich działaniach i wyborach. Może to robić mniej lub bardziej świadomie. Zawsze jednak chodzi o to, co człowiek robi, a nie o czym myśli. Ujmując rzecz inaczej, wartości to w pewnym sensie suma rzeczy, które człowiek robi. Jak to ustalić? Jak ustalić, jakie dokładnie wartości nam w danej chwili przyświecają? Trzeba zacząć od zadania sobie bardzo prostego pytania. Dlaczego robię to, co właśnie robię? Co mi przyświeca? Do, do realizacji jakiego celu w tej chwili zmierzam? Jeśli zatem uznajesz coś za wartość, ale nie poświęcasz temu w swoim życiu czasu i energii, jeśli to nie wpływa znacząco na twoje codzienne decyzje, to znaczy, że to tylko pozorna i fasadowa wartość. Być może wstydzisz się wartości, które w istocie wyznajesz. Być może chcesz uchodzić za kogoś innego, także przed samym czy samą sobą. Dlatego oficjalnie wyznajesz inne wartości. Jeśli ich jednak nie robisz, to znaczy, że ich nie wyznajesz. Wyznawać jakieś wartości to działać w określony sposób. Stąd pomysł na dwa przedstawione poniżej ćwiczenia i do tych ćwiczeń teraz przechodzę. Po pierwsze, pierwszym ćwiczeniem jest strategia procedur wartości. Zaczynamy. Strategia ta opiera się na przedstawionej wyżej zasadzie, że wartości składają się z działań. Mówiąc precyzyjniej, istotą wartości są określone procedury działań. Jeśli dla kogoś wartością jest szczerość i prawdomówność na przykład, to oznacza określone procedury i czas zaangażowany w ich realizację. Strategia wartości, strategia procedur wartości wyraża się w postulacie, by wszelką wartość, jaka pojawiła się w naszej spersonalizowanej hierarchii wartości, przypominam poprzednie ćwiczenie na temat hierarchii wartości, a więc wszelką taką wartość należy przełożyć na konkretne procedury i działania. W tym celu należy usiąść nad swoją hierarchią wartości i zastosować się do następujących wskazań. Po pierwsze, wypisz sobie, jakim zbiorem regularnie wykonywanych działań jest dla Ciebie dana wartość. Po drugie, zaplanuj regularne wykonywanie tych działań, czy Ci się w danej chwili chce, czy nie chce. Ważne jest, by je realizować na skutek nie zachcenia, ale na skutek planu.
Po trzecie, kiedy rano przeprowadzasz przegląd siebie, zrób listę najważniejszych danego dnia zadań i każdy postaraj się przyporządkować do którejś z Twoich kluczowych wartości. Jest dopuszczalne, by jakieś działanie realizowało więcej niż jedną wartość naraz, ale jeżeli regularnie z dnia na dzień któraś z Twoich wartości nie jest reprezentowana podczas tego porannego yy, systematycznego przeglądu siebie, jest dla Ciebie ważny sygnał, żeby coś w swoim życiu zmienić albo coś zmienić w swojej hierarchii wartości. Co jakiś czas kontroluj w związku z tym, ile czasu poświęcasz codziennie na realizowanie poszczególnych wartości. Możesz to robić podczas wieczornego przeglądu siebie. Zastanów się, co to znaczy, jeśli na jakąś wartość nie masz czasu. Może czas zrewidować jej pozycję w Twojej hierarchii wartości, a może trzeba zmienić plan dnia, sposób życia i pracy. Jeśli zastanowisz się nad swoimi wartościami, przykłady konkretnych procedur same zaczną Ci się układać w głowie. Przyjaźń to zbiór działań, to zbiór działań, zainwestowany czas i gotowość do poświęceń. Podobnie jest z dobrym zdrowiem, dobrą kondycją własnego umysłu, twórczością artystyczną. Praktykujący stoik stale ćwiczy się w określonych zestawach działań. Wartość to dla niego wytrenowane kompetencje. Tak wygląda strategia procedur wartości. Przejdźmy teraz do strategii dyscypliny miłości. Jest ona, strategia, strategia dyscypliny miłości, szczególnym zastosowaniem procedur wartości, więc jeżeli masz problem ze zrozumieniem, o co chodzi w procedurach wartości, strategia dyscypliny miłości jest tutaj pomocą w zrozumieniu, jak to działa w innych obszarach. Warto wyodrębnić tę strategię jako ćwiczenie, a to z racji doniosłości relacji międzyludzkich w życiu stoickim. Jednym z ważniejszych przejawów naszych relacji jest miłość w rozumieniu zażyłej relacji o charakterze partnerskim. Dla stoika, inaczej niż dla większości ludzi, miłość w swojej istocie nie jest uczuciem, lecz wartością i wynikającym z tej wartości zbiorem działań. Stoicy nie kwestionują roli uczuć. Twierdzą raczej, że uczucia są konsekwencją przyjęcia określonych wartości i wykonywania wynikających z nich działań. Robimy coś nie dlatego, że coś czujemy. Czujemy coś dlatego, że to robimy. Każdy i każda z nas żyje w nieco innej relacji, stąd w każdym przypadku obowiązywać nas będzie nieco inny zestaw procedur wartości, wartości miłości. Jednak w każdym przypadku będzie to znaczący zbiór z wymienionych poniżej zaleceń. Jeśli jesteś w związku miłosnym w stosunku do swojego partnera, partnera lub partnerki, powinieneś w związku z tym postępować następująco. Po pierwsze, W trybie tygodniowym zaplanuj wspólne spędzanie czasu, poświęcone tylko drugiej osobie, tylko tej konkretnej, ważnej w twoim życiu drugiej osobie. Rób to co najmniej dwa razy w tygodniu, po co najmniej dwie godziny. Następnie, po drugie, w ciągu dnia, kiedy się nie widzicie, pamiętaj o niej. Wyraź to co najmniej jednym es em esem lub rozmową telefoniczną. Po trzecie, co najmniej raz w tygodniu zaplanuj dla tej osoby coś miłego, jakąś niespodziankę. To mogą być różne rzeczy, na przykład śniadanie do łóżka, kwiaty, liścik na stole w kuchni, pozostawiony przed wyjściem z domu. Po czwarte, dąż do sprawiedliwego podziału obowiązków w domu. Po piąte, cierpliwie wysłuchuj jej lub jego problemów, nawet gdy nie masz na to ochoty i nawet jeśli te problemy nie wydają ci się istotne. Obowiązkiem partnera, partnerki jest wysłuchiwanie tego, co partnerza, partnerowi bądź partnerce wydaje się istotne. I trzeba ten obowiązek realizować z zaangażowaniem i dyscypliną. Po szóste, nigdy nie myśl o drugiej osobie w kategoriach zaspokajacza twoich potrzeb. Raczej zajmij się rozpoznawaniem i zaspokajaniem jej lub jego potrzeb. Na tym polega ta dyscyplina. Po siódme, w razie wystąpienia nagłej potrzeby czy problemu w życiu tej drugiej osoby, bądź gotów porzucić, bądź gotów, bądź lub gotowa porzucić wszystkie inne ważne, bieżące sprawy i pospieszyć ze wsparciem. Po ósme, co najmniej raz na pół roku planuj wspólny romantyczny wyjazd. Możesz to nazwać inaczej niż za pomocą słowa romantyczny, ale niech to będzie wspólny czas poświęcony tylko waszej dwójce. Po dziewiąte, wyszukuj wspólne zainteresowania, które moglibyście dzielić, na przykład wspólne oglądanie filmów jakiegoś określonego gatunku, albo czytanie razem tych samych książek i później omawianie ich. Po dziesiąte, bądź transparentny, transparentna i szczery, szczera wobec drugiej osoby. Ujawnij przed nią swoje pozostałe wartości i jasno komunikuj swoje potrzeby i dążenia. Niczego nie ukrywaj. I po jedenaste, który to jest, to jest punkt, który się może wydawać niektórym kontrowersyjny, w sytuacjach, kiedy jest to absolutnie konieczne dla zachowania dobrego samopoczucia partnera lub, lub partnerki i kiedy nie jest to jawnie niemoralne, zdobądź się na kłamstwo. Wszyscy wiemy, co to oznacza. Tak wyglądają te najważniejsze elementy strategii dyscypliny miłości. Podkreślam jeszcze raz, miłość to przede wszystkim dyscyplina, a dopiero w drugiej, w dalszej kolejności, na drugim miejscu uczucie.
Może masz jeszcze jakąś zasadę, której ja tutaj nie wymieniłem, której tutaj nie uwzględniłem. W takim razie zapraszam Cię do podzielenia się nią z nami w dowolny, proponowany przez Ciebie sposób. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do przetestowania podanych ćwiczeń w dowolny i dogodny dla Ciebie sposób. Żegnam się i do usłyszenia.